Rozdział 1. Wyjście ze stajni. Gdyż do stajni 2 nikt nigdy nie wchodził i nikt nigdy jej nie opuszcza. Szarość. Ściany wszystkich boksów obsługi technicznej miały ten sam szary, matowy, monotonny kolor. Szarość ściany, w którą się wpatrywałam, miała tą wątpliwą zaletę, że była bardzo czysta. Pipbooki były notorycznie trwałe i niezawodne, co sprawiało, że konserwator często przez długi czas nie miał nic do roboty. Jako że byłam uczennicą konserwatora, przydzielano mi wszystkie przyziemne, codzienne obowiązki, podczas gdy mój nauczyciel ucinał sobie długie drzemki na zapleczu. Obowiązki takie jak mycie ścian. Tej ścianie przydałby się mural. Pozwoliłam sobie pomarzyć, wyobrażając sobie, że nadzorczyni wyraża zgodę i nakazuje, żeby sama Palette przemieniła nasz boks w jedno ze swoich jaskrawych, wielobarwnych arcydzieł. Palette była najlepszą malarką w stajni 2, co jak każdego utalentowanego artystę czyniło ją prawdziwym skarbem dla stajni. Życie w stajni 2 nieuchronnie zaczynało podkopywać twojego ducha. Rodziłaś się w stajni, przeżywałaś tam całe swoje życie, umierałaś w niej, a kierunek, w którym miała potoczyć się twoja egzystencja, zostawał w dużej mierze wyznaczony w momencie twojego przyjęcia z okazji uroczego znaczka. Z tego powodu nadzorczyni nalegała, żeby co tydzień do repertuaru naszego radia dodawana była nowa piosenka, żeby miejsca publiczne były jaskrawo pomalowane i ozdobione podnoszącymi na duchu, motywującymi muralami oraz żeby w atrium odbywały się regularne zabawy. Wszystko po to, żeby odwracać uwagę i zapobiegać depresji. Wpatrywałam się w wiecznie nagą szarość, a rzeczywistość uderzyła mnie z nową mocą. Upiększanie obszarów obsługi technicznej samo w sobie miało tragicznie niski priorytet, a boks konserwatora pipbooków był jedną z najrzadziej odwiedzanych części. Zaczynałem sobie uświadamiać, że będę się wpatrywać w tą samą szarą ścianę niemal każdego dnia przez resztę mojego życia. Poczułam, jak moje uszy zaczynają opadać. Ojej, naprawdę jest aż tak źle? To była ona, Velvet Remedy, przepiękny jednorożec barwy węgla drzewnego, z pasmami kolorów w białej grzywie, o głosie gładkim jak jedwab i słodkim jak najlepsza czekolada, stała w drzwiach do mojego boksu. Poczułam ulgę, że skończyłam już sprzątanie i jednocześnie wstydziłam się tego, jak niegodne jej obecności było moje miejsce pracy. Nie mogłam uwierzyć, że tam stała. Widywałam ją stojącą na scenie ponad nami podczas wieczornych imprez. Słuchałam jej piosenek na okrągło, nagrywając każdą na mojego pipbooka. Także nie musiałam czekać, żeby usłyszeć ją ponownie. Przyznam się teraz, że dłużyłam się w Velvet Remedy od lat, tak jak przynajmniej 3 setki innych kucyków. Moja matka śmiała się z tego. Little Peep, mawiała, chichocząc z koleżankami. Drzwi do stodoły Velvet Remedy nie otwierają się w tę stronę.
Potrzebowałem kilku lat, żeby zrozumieć, co miała na myśli. Podobnie potrzebowałem kilku chwil, żeby zorientować się, że Velvet Remedy zadała mi właśnie pytanie. Ehe? Wspaniała odpowiedź, Little Peep. Jakże elegancka. Miałem ochotę przekopać się przez betonową podłogę i zagrzebać pod powstałymi kawałkami gruzu. Uśmiechnęła się słodko. Uśmiechnęła się do mnie, a potem tym swoim cudownym głosem. Wyglądałaś na taką przygnębioną, kiedy weszłam. Czy mogę coś dla ciebie zrobić? Velvet Remedy zapytała się, czy może coś dla mnie zrobić. Spowodowany tym szok pozwolił mi odzyskać panowanie nad sobą. Musiał istnieć jakiś powód, dla którego Velvet Remedy tu przyszła. Coś związanego z pipbookami. W końcu nie miała zwyczaju przechadzać się po poziomie obsługi technicznej. Rozglądając się dookoła, zdałem sobie sprawę, że jestem jedynym kucykiem na stanowisku. Mój nauczyciel jak zwykle ucinał sobie drzemkę w biurze. Nie, to nic takiego, odparłam, starając się uspokoić. W czym mogę ci pomóc? Spojrzenie Velvet Remedy było w równym stopniu pełne współczucia, co niedowierzania, ale uniosła nogę tak, żebym mogła lepiej widzieć jej pipbooka. To był bardziej elegancki model niż mój własny, gustownie ozdobiony jej inicjałami i uroczym znaczkiem, pięknym ptakiem z rozpostartymi skrzydłami i dziobem otwartym w piosence. Nie chciałabym sprawiać kłopotu, ale zaczął mnie obcierać. Czy mogłabyś wymienić obicie? Oczywiście, odpowiedziałem, a specjalne klucze używane do zdejmowania pipbooków już unosiły się przede mną w powietrzu. Będąc uczennicą konserwatora, posiadałem wiele rodzajów specjalistycznych narzędzi pochowanych w kieszeniach mojego roboczego kombinezonu. Zrobię to w mgnieniu oka. Po chwili pipbook otworzył się z cichym kliknięciem. Velvet Remedy zaśmiała się z wahaniem, opuszczając nogę. Och, to nie problem, nie musisz się spieszyć. Wrócę do siebie, posmaruję nogę maścią i odpocznę przez resztę dnia. No tak, Velvet Remedy miała następnego wieczoru wystąpić w salonie stajni 2. Powinnam wypolerować jej pipbooka, uczynić go godnym bycia noszonym nad jej kopytem. Jeśli spędziłabym nad nim całą noc, zdążyłabym zrobić kompletny przegląd, po którym chodziłby tak gładko jak w dniu, w którym go dostała, i oddać go jej przed występem. W porządku, odniosę ci go jutro o tej porze. Nie będziesz rozczarowana, obiecuję. Dziękuję, uśmiechnęła się do mnie po raz drugi i cała szarość świata nie byłaby w stanie zepsuć mi dnia. Odwróciła się w stronę wyjścia. Patrzyłam, jak wychodzi, dopóki jej uroczy znaczek nie zniknął mi z oczu za drzwiami. Następnego dnia szłam korytarzem w kierunku pokoju Velvet Remedy, pogwizdując jedną z jej piosenek. Jej pipbook, lśniący jak nowo, świeżo wyścielony najlepszym materiałem, jaki mogłam znaleźć, unosił się obok mnie w polu magicznej lewitacji. Byłam zmęczona po całej nocy pracy, ale w dobrym nastroju. Velvet Remedy będzie taka zadowolona.
Wychodząc zza rogu, zostałam wyrwana z zamyślenia przez tłum kucyków zgromadzonych przed pokojem Velvet Remedy. Niech to, wygląda na to, że będę musiała przebijać się przez paparazzi i łowców odcisków kopyt. Unosząc Pip-Booka wyżej, zacząłem przepychać się przez tłum. Odeszła! Jak mogła to zrobić? Ściszone głosy i paniczne rżenie wokół mnie zaczynały brzmieć niepokojąco. Dlaczego nas opuściła? Opuściła? Velvet Remedy odeszła? Wtedy usłyszałem słowa, które zatrzymały mnie w miejscu. Nawet nie wiedziałem, że drzwi do stajni mogą zostać otwarte. Wyszła na zewnątrz? Nie martwcie się, głos nadzorczyni rozbrzmiał spośród tłumu. Posiadam znacznik każdego kucyka w stajni. Osobiście wyślę ekipę ratunkową. Jeszcze dziś sprowadzimy naszą Velvet z powrotem. Nie ma powodu do obaw. Czułam się, jakbym tonęła w zimnym, mokrym cemencie. Powoli uniosłam wzrok w kierunku wiszącego nade mną Pip-Booka. Opuściłam głowę, próbując powolutku wycofać się z tłumu, trzymając lewitującego Pip-Booka blisko mnie. Kiedy nadzorczyni uruchomi znacznik Velvet Remedy, zaprowadzi on wszystkich nie do Velvet, lecz do jej Pip-Booka, leżącego w dziale obsługi technicznej. Wpadłam na kogoś, co przestraszyło mnie na tyle, by moje pole lewitacyjne wyparowało z cichym puf, a lśniący czystością Pip-Book upadł z brzdękiem na podłogę. Odwróciłam się i znalazłam się oko w oko z nadzorczynią. Nic nie powiedziała, spoglądając na leżącego na ziemi Pip-Booka, na którym wyraźnie było widać inicjały i uroczy znaczek Velvet Remedy. Co to jest? Powiedziała nadzorczyni powoli, groźnie. Wszystkie oczy spojrzały na mnie. Czułam na sobie każdą ich parę. Nikt nic nie powiedział. Zapadła cisza, ciężka jak ołowiany koc. Zaschło mi w ustach. Nie mogłam wykrztusić słowa. Wcale nie musiałam. Mogłam wyczuć tę falę nienawiści. Otaczały mnie tuziny fanów i fanek Velvet Remedy, a ja byłam kucykiem, który trzymał powód, dla którego utracili swoją idolkę. Głos nadzorczyni był cichy i zaskakująco delikatny. Zabierz go i wracaj do swojego pokoju. Szybko! Nie musiała mówić mi dwa razy. Tamtego wieczoru leżałam na swoim łóżku, poszturchując Pip-Booka Velvet Remedy, podczas gdy z mojego płynęła kolejna radiowa transmisja dotycząca tragedii dnia. Nie mogłam w to uwierzyć. Velvet Remedy odeszła. Nie potrafiłam tego zrozumieć. Dlaczego miałaby nas opuścić? Dlaczego miałaby to zrobić? Drzwi do stajni 2 były zamknięte i zapieczętowane. Tylko nadzorczyni znała sekret pozwalający na ich otwarcie, zakładając, że w ogóle było to możliwe. Oczywiście, teraz już wiedziałam, że było. Ale dlaczego? Nikt nie wiedział, co było na zewnątrz, o ile w ogóle coś tam było. Książki do historii mówiły, że świat na zewnątrz był zniszczony, skażony i pozbawiony życia. A w każdym razie takie było powszechne, logiczne założenie. Jednakże historia o duchach opowiedziana przez kogoś na mojej pierwszej i jedynej piżamowej imprezie wciąż czaiła się w zakamarkach mojej głowy. Była to historia klaczy, której w jakiś sposób udało się otworzyć drzwi do stajni i wyjść na zewnątrz, tylko po to, żeby przekonać się, że nic tam nie było. Nic prócz wielkiej pustki, która porwała ją, pożerając jej duszę.
Tak, że ona też stała się częścią pustki. Nabawiłam się przez nią okropnych koszmarów. Z empirycznego punktu widzenia wiedziałam, że to nieprawda, jednak owa wizja nie przestawała mnie nawiedzać. Rozumiałem za to dwie rzeczy, że Velvet Remedy poprosiła mnie o zdjęcie pipbooka po to, żeby nadzorczyni nie mogła jej odnaleźć oraz że miałam przechlapane. Bycie najmniejszym kucykiem w moim wieku i to w dodatku ostatnim, u którego pojawił się uroczy znaczek, nie ułatwiało mi budowania przyjaźni z moimi rówieśnikami. Matka także mi nie pomagała, mówiąc szczerze, tak samo jak obudzenie się z krzykiem na mojej pierwszej piżamowej imprezie. Byłam więc przyzwyczajona do samotności. Nigdy wcześniej nie miałam jednak wrogów, nikt nie uważał mnie za godną zwrócenia na mnie uwagi, ale też nikt nigdy mnie nienawidził. Tak naprawdę nie mogłam ich winić, mimo że wcale nie było to fair z ich strony. Byli przygnębieni i zranieni i potrzebowali kozła ofiarnego. W wiadomościach nie podano mojego imienia, podano tylko, że wykonany na zamówienie Pipbook Velvet Remedy został znaleziony w posiadaniu konserwatora Pipbooków. A jako że była nas aż dwójka, nikt nie musiał się długo domyślać, nawet jeśli nie był świadkiem wcześniejszej sceny pod jej pokojem. Wszyscy odczuwamy tę stratę, nadzorczyni przemawiała przez radio. Chciałabym jednak wam przypomnieć, że była to decyzja Velvet Remedy. To ona zdecydowała, że opuści swój dom, że porzuci nas, swoją rodzinę. Zdradziła moje i wasze zaufanie, tak jak zdradziła zaufanie kucyka, którego podstępnie skłoniła do zdjęcia jej pipbooka, upewniając się, że jej nie odnajdziemy. Wiem, że wielu z was odczuwa gniew i zawód. Nalegam, abyście skierowali ten gniew w stronę właściwej osoby. Byłam wdzięczna za jej słowa, ale nie były one w stanie usunąć rozgoryczenia, z którym miałam odtąd się mierzyć każdego dnia. Nawet jeśli pozostali nie okazywaliby go otwarcie. Wisiało ono w powietrzu jak stary dym. Starałam się przenieść swoją uwagę na zdradzieckiego pipbooka, a konkretnie na znajdujący się na nim zaszyfrowany plik. Zauważyłam go już wczoraj, domyślając się, że jest to nowa, niedokończona piosenka. Wtedy nie chciałem go otwierać, tak z szacunku dla prywatności Velvet Remedy, jak i z obawy, że zepsuję sobie niespodziankę. Ale teraz uznałem, że nie ma to już znaczenia i tak już nikt jej nigdy nie zagra. Otworzyłam kieszeń mojego roboczego kombinezonu i wyciągnęłam narzędzie dostępowe, które pozwoliło mi z łatwością odszyfrować plik. Okazało się, że to nagranie audio. Włączyłam je. Awaryjny kod otwierający drzwi stajni 2 brzmi ZUZ3ZNP. Wyprostowałem się zaskoczona tym, co usłyszałam. Szybko wyłączyłam radio i ponownie odsłuchałam nagranie. Nie rozpoznawałem tego głosu. Był to damski głos, całkiem przyjemny, z dziwnym akcentem, który nie przypominał żadnego z tych, które można było usłyszeć w stajni. Teraz wiedziałem już, jak Velvet Remedy wyszła ze stajni. Musiałem siedzieć tam godzinami, zastanawiając się, co powinnam zrobić. W końcu podjęłam decyzję. Wyjdę za nią na zewnątrz, sprowadzę ją z powrotem.
Stałam, patrząc na wielkie stalowe wrota oddzielające stajnię 2 od koszmarów lub nicości, czających się na zewnątrz, oraz na dwójkę strażników zagradzających mi drogę. W jukach miałam zapakowane jabłka i inne niezbędne rzeczy. Wzięłam nawet wielką księgę nauk magicznych, żeby mieć coś do czytania, a na szyi zawiesiłam dwie manierki. Byłam gotowa do drogi, jednakże nadzorczyni upewniła się, że nikt inny nie wyjdzie ze stajni. Upór i gniewne spojrzenia nie zdawały się na nic. Nie ruszyli się z miejsca. Mój świecący róg nie robił na nich wrażenia. Nie mieli najmniejszego zamiaru pozwolić mi się zbliżyć w okolice panelu kontrolnego. Hej, czy to nie ty jesteś tą klaczą, która pozwoliła naszej Velvet Remedy wyjść na zewnątrz? Jeden ze strażników zapytał słodko, robiąc złowróżbny krok w moim kierunku. Drugi odwrócił z obrzydzeniem wzrok. Nie byłam pewna, czy brzydzi się mną, czy może miał wobec wyżywających się na mnie kucyków odczucia podobne do tych, jakie miała nadzorczyni. Miałem cichą nadzieję, że to pierwsze, biorąc pod uwagę, co zamierzałam im zrobić. Łup! Unosząca się nad nimi metalowa skrzynia spadła na ich głowy, pozbawiając ich przytomności. Kucyki ziemne. Nie mogli przewidzieć sztuczki polegającej na lewitowaniu czegoś za ich plecami. Wprowadziłam kod z pipbooka Velvet Remedy do panelu sterowania, kiedy z pobliskich głośników rozległ się głos nadzorczyni. Stój! Rozkazuję ci przestać w tej chwili. Jasne, już się rozpędzam. Straże! Wszyscy straże do wrót stajni 2. Zatrzymajcie ją! O cholera! Błyskawicznie uniosłam kopyta do głównego przełącznika wrót, modląc się do Celestii, żeby kod zadziałał. Następnie wytężając wszystkie siły, przestawiłam przełącznik. Powietrze wypełnił głośny szczęk, syk pary i w końcu przeraźliwy huk, od którego zatrzęsło się całe pomieszczenie. Patrzyłam, jak odsuwa się potężny rygiel, który zamykał drzwi stajni 2. Wielkie ramię zawiasu opadło w dół, chwytając wrota i ze zgrzytem, od którego bolały zęby, wysunęło masywne drzwi do wewnątrz i na bok. Z jakiegoś powodu usłyszałam w myślach głos mojej matki. Drzwi do stodoły stajni 2 nie otwierają się w tę stronę. Wrota stajni 2 w ogóle nie otwierały się jak normalne drzwi. Choć sama przestawiłam przełącznik, byłam wstrząśnięta, widząc, jak się otwierają. Nie musisz tego robić. Little Peep, tak? Głos nadzorczyni wyrwał mnie z zamyślenia. Usłyszałem zbliżający się odgłos kopyt galopujących straży. Zrobiłam krok w stronę wrót. Nie bój się, sprowadzę ją z powrotem. Nie, jeśli wyjdziesz, już nigdy nie zostaniesz wpuszczona do środka. Przez chwilę poczułam ukłucie poczucia niesprawiedliwości. Nadzorczyni była gotowa wysłać ekipę poszukiwawczą, żeby sprowadzić Velvet Remedy z powrotem. Tyle że Velvet była wyjątkowa, a ja nie. Część mnie chciała obrócić się w miejscu i wczołgać z powrotem do mojego pokoju i mojego ponurego, lecz bezpiecznego życia. Prostując się, przeszłam przez drzwi.
Wydając ostatni syk i szczęk, stalowe wrota stajni 2 nieodwołalnie zamknęły się za moimi plecami. Nie wiedziałam, czego się spodziewać zaraz za drzwiami, ale z pewnością nie spodziewałam się tego długiego, ciemnego korytarza cuchnącego grobem i gnijącymi belkami. Nie byłam już w stajni 2, ale nie byłam też na zewnątrz, byłam gdzieś pomiędzy. Włączyłam światło mojego pipbooka i cofnęłam się z westchnieniem na widok zaściełających korytarz szkieletów dawno zmarłych kucyków. Zewnętrzna powierzchnia drzwi stajni została zniszczona w miejscach, gdzie kucyki łamatały w nie, próbując dostać się do środka, dopóki ich kopyta nie rozszczepiły się i popękały. Idąc szybko naprzód, odkryłam, że korytarz dochodzi do starego pomieszczenia ze schodami wiodącymi w górę, do znajdujących się w suficie drzwi ze strzaskanym zamkiem. Wejście z zewnętrznego świata do stajni 2 zostało sprytnie zamaskowane jako drzwi do skromnej piwnicy na jabłka. I mówiąc zamaskowane, mam na myśli to, że osoba, która ją zbudowała, naprawdę budowała piwnicę na jabłka. Biorąc głęboki oddech, potruchtałam w górę schodów, rozchyliłam piwniczne drzwi i wyszłam na zewnątrz. Przypis. Następny poziom. Nowy profit. Herhez la Fili. Otrzymujesz plus 10% do obrażeń przeciwko przedstawicielkom tej samej płci oraz unikalne opcje dialogowe z pewnymi kucykami.